Pozwólcie, że nasze dzisiejsze spotkanie rozpocznę od słów wypowiedzianych w dwa tysiące dziesiątym roku przez naszą znakomitą poetkę, noblistkę Wisławę Szymborską. Czytanie książek to najpiękniejsza zabawa, jaką sobie ludzkość wymyśliła. Myślę, że te słowa idealnie pasują do naszego dzisiejszego spotkania. Nagradzamy dzisiaj bowiem najlepszych czytelników dwa tysiące piętnastego roku. Świętujemy przy okazji Dzień Bibliotekarza i obchodzimy Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. Bardzo serdecznie witam gości przybyłych na nasze dzisiejsze spotkanie. Witam wójta gminy Sieroszewice pana Czesława Berkowskiego. Witam zastępcę wójta gminy Sieroszewice pana Ryszarda Boducha. I witam panią skarbnik gminy Sieroszewice, panią Teresę Grzeszczyk. Bardzo serdecznie witam wszystkich rodziców i opiekunów przybyłych na nasze dzisiejsze spotkanie. Witam Państwa bardzo serdecznie, oczywiście gości No i oczywiście witam bohaterów dzisiejszego dnia, witam najlepszych czytelników dwa tysiące piętnastego roku i bardzo się cieszę, że mogę Was tutaj dzisiaj gościć. Witam Was bardzo serdecznie. Zanim wręczymy nagrody, zanim wręczymy dyplomy, chciałabym kilka słów powiedzieć o konkursie Oczytany Małolat, bo właśnie tym konkursem wyłaniamy najlepszych czytelników roku. Ten konkursik obchodzimy już po raz dziewiąty, czyli on już ma też taką swoją tradycję. Jak wszystko będzie dobrze i za, za rok się tutaj spotkamy, to będziemy mieli jubileuszowy dziesiąty Oczytany Małolat. Obchodzimy go i to powtarzam właściwie co, co to nasze spotkanie. Obchodzimy go bardzo dyskretnie, to znaczy on sobie cały rok trwa, a my o nim, my, czyli bibliotekarki, o nim nie mówimy. Jest to celowe działanie, myślę, że Państwo wszyscy wiecie dlaczego. Żeby nie stało się to takim swoistym wyścigiem po ten dzisiejszy tytuł, tylko żebyście faktycznie, mówię teraz do młodych ludzi, żebyście faktycznie te książeczki wypożyczali i czytali z potrzeby serca, z potrzeby tego, że chcecie czytać. Do tego stopnia jest to dyskretny konkurs, że jak w tym roku zadzwoniłam tutaj do szkoły w Sieroszewicach i poprosiłam o przekazanie, że są laureaci konkursu i prosiłam o skontaktowanie się ze mną, to wszystkie osoby, które przychodziły, mówiły, przecież myśmy nie brali udziału w żadnym konkursie. No i właśnie o to chodziło, żebyście, żebyście nie wiedzieli, że ten konkurs trwa i żebyście wypożyczali książeczki sami z siebie.
Ten konkurs ma bardzo du- dużo uczestników, ponieważ każdy, kto mieści się w tych wiekowych przedziałach, każdy, kto wypożyczy z biblioteki książkę, jest automatycznie uczestnikiem tego konkursu. W tym roku tych uczestników było dziewięćset osiemdziesiąt pięć, czyli grupa była dosyć duża, prawda? Pytam się młodych czytelników, była duża grupa? No tak, no to jest prawie tysiąc, prawie tysiąc osób. I w tym, w tej grupie wy, czyli ta nasza szesnastka tutaj, jesteście najlepsi. Także szacun, bo no, pokazaliście, że macie klasę, jeśli chodzi o czytanie książek. Co jeszcze na temat tego konkursu? Tak jak mówiłam, trwa cały rok, jest dyskretny, ma dużo uczestników i już mogę Wam dzisiaj tak po cichutku powiedzieć, że już od stycznia dwa tysiące szóstego roku, szesnastego roku trwa kolejna edycja tego konkursu. Taka sama jak poprzednia. I jeszcze dlaczego, dlaczego ten konkurs, ten, to wręczenie tych nagród, wręczenie dyplomów, tytułów czytelnika roku jest właśnie w maju? Ponieważ maj jest miesiącem, miesiącem bardzo mocno związanym z książką, z biblioteką, z czytelnictwem, no a Wy z tym również jesteście związani. Od ósmego do piętnastego maja trwa Ogólnopolski Tydzień Bibliotek. W tym roku ten tydzień brzmi, hasło tego tygodnia brzmi Biblioteka inspiruje i ja mam nadzieję, że nasze biblioteki, te działające w gminie, inspirują i będą inspirowały Was nadal do tak aktywnego czytelnictwa i do uczestnictwa w innych imprezach organizowanych przez nas. Protokół z posiedzenia jury konkursu na czytelnika roku dwa tysiące piętnastego pod tytułem Oczytany Małolat. Jury w składzie: Maria Marciniak, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej, Anna Urbaniak, bibliotekarka filii w Ołoboku i Barbara Biernat, bibliotekarka filii w Wielowsi i Janina Maciaszek, bibliotekarka filii w Szczyżewie. Po przeliczeniu liczby wypożyczonych książek wyłoniło czytelników roku dwa tysiące piętnastego we wszystkich bibliotekach gminy Sieroszewice w dwóch kategoriach wiekowych. I jako pierwszą zapraszam czytelniczkę Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach, Karolinę Jeń. Karolinka, zapraszam Cię na środek. Wielkie brawa dla każdego z czytelników. Tutaj, do, tutaj się puszką obróć, tak?
Proszę bardzo. Czy ja jestem mistrzem, czy nie bardzo?
I jeszcze od Pani, tak, książeczka.
I proszę bardzo, książeczkę. Proszę.
I na razie zapraszam Cię na miejsce, tak, z powrotem. I zapraszam Jakuba Koisa, również czytelnika Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach. Wielkie brawa, proszę Państwa, dla wszystkich laureatów.
O, jakaś kontuzja mała.
I proszę bardzo, książeczkę też.
Następne dwie osoby są z Biblioteki Publicznej, z Gminnej Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach, filia w Ołoboku i zapraszam Kacpra Gołdyna. Jest Kacper? Zapraszam. Wielkie brawa, tak?
Proszę bardzo.
I zapraszam Adama Kasprzyka, również filia w Ołoboku. I brawa. Ja bardzo się cieszę, że jest tylu chłopaków tutaj właśnie w tych laureatach.
Wszystkiego najlepszego i proszę.
Następne dwie osoby są z filii bibliotecznej Wielowsi i zapraszam Jakuba Dysmę. Brawa. O, proszę.
Gratulacje, tak, proszę bardzo. Oczywiście, że spojrzeć do kamery, bo...
No, wszystkiego najlepszego i proszę bardzo. Ciężka książka, widzisz.
I zapraszam Mateusza Agatę.
Z plecakiem przychodził do książki.
I ostatnie dwie osoby z tej kategorii wiekowej zapraszam ze Strzyżewa Agatę Przybylak. Jest Agatka? Brawa.
Wszystkiego najlepszego, proszę bardzo.
I Wiktorię Banaś. Brawa, tak. I ja może teraz pani skarbnik podziękuję, a poproszę pana zastępcę wójta, tak?
Wszystkiego najlepszego, proszę bardzo.
To są klasy cztery sześć. I zapraszam Zuzannę Kapałkę, Gminna Biblioteka Publiczna w Sieroszewicach. Wielkie brawa.
Dziękuję.
Kinga Pajek, również czytelniczka naszej biblioteki. Brawa.
Gratulacje, proszę przyjąć.
Następne dwie osoby to są z filii bibliotecznej w Ołoboku i jako pierwszą zapraszam Dominikę Wronę. Jest Dominika? Jest. Brawa.
Dziękuję.
I zapraszam Martę Majtas.
Dziękuję.
Dwie kolejne osoby to jest z filii bibliotecznej w Wielowsi i jako pierwszą zapraszam Kingę Kłokowską. Brawa.
Gratuluję.
I zapraszam Dominika Agatę. Brawa oczywiście, dla wszystkich. Jeszcze dwie nagrodzone osoby są z biblioteki, z filii bibliotecznej w Strzyżewie i zapraszam Zuzannę Dysmę. Jest Zuzia? Jest, brawa. I tą listę naszych najlepszych czytelników zamyka Weronika Krawczyk z Biblioteki w Strzyżewie. Brawa.
Naszym gościom na razie dziękuję. Proszę Państwa, ja jeszcze dodam, że gro osób z tych naszych dzisiejszych czytelników to nie są pierwsze tytuły. Niektórzy z nich powtarzają się tutaj od pierwszej klasy i aż się boję, co będzie, jak się skończy szósta klasa, bo wtedy już nie mieszczą się w tym oczytanym małolacie. I szkoda, bo, szkoda, bo czytają dalej, więc może w przyszłości zrobimy jakiś kolejny konkurs też na oczytanego gimnazjalistę. Zobaczymy. Jest to w sferze moich marzeń. I jeszcze jedna sprawa, która nasunęła mi się tutaj w trakcie trwania tego naszego spotkania. Otóż dwa dni temu, jedenastego, jedenastego maja, mieliśmy spotkanie w Forum Synagoga i tam było rozstrzygnięcie powiatowego konkursu czytelniczego i w tym konkursie uczestniczyło również czterech, uczestniczyły cztery czytelniczki z naszych bibliotek, z każdej biblioteki. I mamy wśród nas dzisiaj też osobę, która też była laureatem po raz kolejny. Ja już nie wiem po raz który ta pani jest laureatem dorosłym czytelnika tego powiatowego. Pani Lucyna Krawczyk, proszę się pokazać, pani Lucynko. Wielkie, wielkie gratulacje. Pani przyjechała dzisiaj z córką, więc córka tak samo pewnie zaraziła się jak mama tym bakcylem czytelnictwa. Wielkie gratulacje, bo mówię, jest to już po raz kolejny. Pani Lucyno, który to jest tytuł czytelnika? Pani już nie wie nawet, nie pamięta pani, więc było tego bardzo, bardzo dużo. Jeszcze raz wielkie gratulacje. I teraz mam pytanie, czy ktoś z Państwa gości zaproszonych chciałby zabrać głos?
Tegoroczne święto bibliotek i bibliotekarzy obchodzimy pod hasłem Biblioteka inspiruje. To hasło zwraca uwagę na rolę biblioteki, jaką pełni w środowisku, w naszym środowisku gminnym i wskazuje na to, że biblioteka inspiruje mieszkańców, dzieci, wszystkich, którzy przychodzą do niej, nie tylko, do takiego szerokiego rozwoju. I podobnie jest w naszej gminie. Biblioteka organizuje wiele konkursów, zachęca Państwa do czytelnictwa. I tak słyszę nieraz, że takie stwierdzenie, że ludzie w tej chwili, czy mieszkańcy mało czytają książek. No to, co tutaj zauważyliśmy, to przeczy temu, bo jednak jest sporo osób, które bardzo dużo czytają. Przykładem jest tutaj pani, która już wielokrotnie zdobywała tak wyróżnienia w tym konkursie. A szczególnie ważne jest to, że czytają młodzi ludzie. Jak tego bakcyla, jak pani dyrektor już tu wspomniała, teraz Połkną, no to będą czytać pewnie całe życie. I tego właśnie, do tego was zachęcam i tego wam życzę, abyście byli oczytani, abyście się interesowali światem, bo wszystko przed wami. No ale to czytelnictwo na pewno by się tak nie rozwijało, gdyby nie pracownicy bibliotek. Chciałem wam z okazji dzisiejszego święta gorąco podziękować, szczególnie pani dyrektor za inspirację, bo na pewno inspiruje i pracowników, i wszystkich mieszkańców, i pracownikom Biblioteki Publicznej w Sieroszewicach, pani Ewie, która też tutaj współpracuje i prowadzi stronę internetową, i wszystkim państwu, którzy przychodzą tutaj i zachęcają swoje dzieci do czytania. Serdecznie dziękuję i jak co roku przekazuję list od dyrektora Biblioteki Publicznej na ręce pani dyrektor z gratulacjami z okazji Święta Biblioteki i Bibliotekarza. Serdecznie dziękuję i zachęcam do tej dalszej aktywnej działalności.
Dziękuję bardzo. Informacja o naszym dzisiejszym spotkaniu tradycyjnie znajdzie się już na stronie internetowej i naszej biblioteki, i Urzędu Gminy Sieroszewice. I od jakiegoś czasu biblioteka ma też Facebooka, czyli to coś, co tam młodego czytelnika, też młode, młodą osobę bardzo interesuje, więc też na, też na Facebooku znajdziecie informacje o naszym dzisiejszym spotkaniu.